Ciężko znaleźć te diamenty.
Trzeba mieć do nich nosa. Te bogate te trolki z jaskini obok. One się na tym znają, wiedzą, gdzie szukać. Hej, a może byśmy porwali jedną z nich?
Tak, niech szuka dla nas.
Co dzisiaj robimy?
Nie chce mi się dzisiaj szukać.
Porelaksujemy się.
Dobry pomysł. I co tu robicie?
Bierzemy ciebie.
Bez gadania. No dalej, pokaż, co potrafisz. Pomogę ci uciec.
Dziękuję ci.
Musimy ją uwolnić.
Złe trolle są okrutne i chciwe.
Idziemy tam.
Uwolnijcie naszą siostrę.
A co, może będziemy walczyć, Lalunie?
A żebyście wiedzieli, będziemy.
Stop, nie róbcie tego.
Musimy skończyć nasze kłótnie.
Możemy żyć w zgodzie i dzielić się bogactwem naszego świata.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.